Cześć, witajcie na kanale Samoloty. To jest seria, w której przeglądamy najważniejsze lotnicze wiadomości. A w dzisiejszym odcinku ogromny chaos zapanował na lotniskach w Stanach Zjednoczonych. W Rosji doszło do katastrofy samolotu pasażerskiego. Jeden z ocalałych miał wezwać pomoc. Zbliżają się problemy lotu w Budapeszcie. Likwidacja limitów płynów w bagażach podręcznych. Zapraszam do oglądania. W Rosji doszło do katastrofy samolotu pasażerskiego. Jeden z ocalałych miał wezwać pomoc. Samolot Antonow An-2 rozbił się w nienieckim okręgu autonomicznym. Według informacji przekazanych przez agencję TASS, jeden z 12 pasażerów miał powiadomić służby ratunkowe. Wstępne ustalenia mówią o tym, że powodem wypadku było oblodzenie. Niestety dwie osoby straciły życie na miejscu. Jak mówi jeden z rozmówców agencji TASS, z powodu oblodzenia samolotu An-2 rozbił się on 10 km od wsi Karatajka. Na pokładzie było 12 osób, dwóch członków załogi i 10 pasażerów, z których jeden zawiadomił służby ratunkowe. Samolot wykonywał lot z Uczkaru do Narimanu. Dokładne okoliczności wypadku są obecnie badane. Według agencji samolot twardo lądował. Dodajmy, że An-2 to jeden z największych produkowanych seryjnie samolotów jednosilnikowych dwupłatowych na świecie. Na pokładzie jest miejsce dla 12 pasażerów. Co ciekawe, maszyna z uwagi na swoją niezawodność, prostą konstrukcję i obsługę, a także łatwość pilotażu i konstrukcję, nazywana była czasem kukuruźnikiem po słynnym samolocie PO-2 z okresu II wojny światowej. To nie powinno się wydarzyć. Awaria systemu powiadamiania pilotów w Stanach Zjednoczonych uziemiła niemal cały kraj. Zaznaczmy, że to jeden z najbardziej kluczowych systemów na świecie, obsługiwany przez Federalną Agencję Lotnictwa. System, o którym mowa, to NOTAM. Odpowiada za generowanie depeszy z niezwykle istotnymi informacjami dla podmiotów lotniczych. Przekazywane dane dotyczą choćby zamknięcia pasów startowych, ogólnych ostrzeżeń o zagrożeniu ze strony ptaków czy przeszkodach na małej wysokości. Informuje również pilotów o nadzwyczajnych sytuacjach na lotniskach, w tym oblodzeniu czy niedziałających światłach. Przekazywane informacje mogą mieć objętość nawet 200 stron w przypadku długodystansowych lotów międzynarodowych. Federalna Administracja Lotnictwa poinformowała o zajściu na Twitterze, pisząc: FAA pracuje nad przywróceniem systemu powiadamiania o misjach lotniczych. Obecnie przeprowadzamy ostateczne kontrole walidacyjne i ponownie ładujemy system. Wpływa to na operacje w całym krajowym systemie przestrzeni powietrznej. Będziemy dostarczać częste aktualizacje w miarę postępów.
Serwis Rynek Lotniczy natomiast wskazuje, że według źródeł w pewnym momencie system ostrzegający pilotów oraz służby nawigacyjne lotnisk przed zagrożeniami oraz zmianami w procedurach w Stanach Zjednoczonych nie był w stanie przetwarzać zaktualizowanych danych. Z uwagi na awarię zakłócony został cały krajowy ruch lotniczy. Wiele odlotów zostało wstrzymanych na kilka godzin. Samoloty znajdujące się w powietrzu mogły natomiast kontynuować podróż. Z drugiej strony należy pamiętać o poszkodowanych pasażerach, którzy w większości przypadków utknęli na lotniskach. Newsweek wskazuje, że część z nich dowiedziała się o problemach, będąc już na pokładzie samolotu. Zgodnie z danymi serwisu Cirium, tego dnia z lotnisk w USA zaplanowano łącznie ponad 21 tysięcy rejsów, z których miało skorzystać prawie 3 miliona pasażerów. Największą ilość lotów zaplanowały linie American Airlines, mowa tu prawie o liczbie 5 tysięcy. Następnie Delta i Southwest Airlines. Jak podaje serwis CNN, stowarzyszenie reprezentujące amerykańskie linie lotnicze Airlines for America przekazało, że awaria powoduje znaczne opóźnienia operacyjne. Z kolei linia American Airlines w swoim oświadczeniu podkreśliła, że ściśle monitoruje sytuację, która ma wpływ na wszystkie linie lotnicze i współpracuje z FAA, aby zminimalizować zakłócenia dla działalności i klientów. Po kilku godzinach od ogłoszenia awarii agencja Reutera informuje, że sytuacja w USA powoli wraca do normy i lotniska wznawiają odloty po tym, jak Federalna Administracja Lotnictwa poradziła sobie z awarią systemu, która wpłynęła na tysiące lotów. O wszystkim został powiadomiony również Biały Dom. Co ważne, na razie nic nie wskazuje na to, że system stał się celem cyberataku. Mimo to Joe Biden zlecił już śledztwo w tej sprawie, aby wyjaśnić przyczyny awarii systemu NOTAM. Samoloty nadal mogą lądować, jednak w tej chwili niemożliwe są ich starty, powiedział podczas konferencji prasowej w Białym Domu Joe Biden. Federalna Administracja Lotnictwa poinformowała, że normalne operacje ruchu lotniczego są stopniowo wznawiane w całych Stanach Zjednoczonych po nocnej przerwie w systemie powiadamiania o misjach lotniczych, która dostarcza załogom lotniczym informacje dotyczące bezpieczeństwa. W wyniku awarii ponad 32 tysiące lotów zostało opóźnionych. To jednak nie wszystko, gdyż jednocześnie spadła wartość akcji amerykańskich przewoźników. Jak ustaliła agencja Reuters, akcje Southwest Airlines spadły o ponad 2%, podczas gdy Delta, United i American spadły o około 1%.
Warto zaznaczyć, że awaria tak ważnego systemu, jakim jest NOTAM, i zakłócenia w Ameryce wstrząsnęło niejakim ruchem lotniczym na całym świecie. Niektóre linie lotnicze, takie jak Lufthansa czy Air France, zapewniały, że loty do i ze Stanów Zjednoczonych są w dalszym ciągu obsługiwane. Natomiast inne ogłosiły, że spodziewane są duże opóźnienia większości lotów. Dane z portalu flightradar24.com pokazują natomiast, że około 20% lotów z London Heathrow jest opóźnionych. Z kolei rzecznik polskich linii lotniczych LOT Krzysztof Moczulski poinformował na Twitterze, że usterka systemu odpowiedzialnego za wysyłanie notamu w USA w chwili obecnej nie wpływa na zaplanowane rejsy LOT Airlines do Stanów Zjednoczonych. Dodał, że pozostaje w stałym kontakcie ze służbami operacyjnymi, by w razie czego być na bieżąco i informować o jakichkolwiek zmianach. Warto dodać, że nie tak dawno temu problem z innym systemem komputerowym linii lotniczych opóźnił dziesiątki lotów na Florydzie. Już wtedy Federalna Administracja Lotnictwa wskazała, że powodem zakłóceń były kłopoty z systemami kontroli ruchu lotniczego. Agencja Reutera z kolei informowała o problemach z systemem używanym do kontroli ruchu lotniczego w głównym regionalnym centrum kontroli ruchu lotniczego. W Miami na międzynarodowym lotnisku doszło do dziesiątek opóźnień, które sięgały nawet 6 godzin. Ucierpiały także inne loty z innych lotnisk na Florydzie. Zbliżają się problemy lotów w Budapeszcie. Swego czasu polski przewoźnik liczył na stworzenie w Budapeszcie wielkiego hubu przesiadkowego. Przewoźnik jak na razie 2 razy w tygodniu wykonuje połączenie do Seulu, a niedługo zostanie dodane trzecie. Linia Korean Air zapowiedziała nie tylko pojawienie się w Budapeszcie, ale również zamiar uruchomienia codziennych połączeń do Seulu. Jak przekazał członek zarządu LOT-u do spraw handlowych Michał Fijoł, absolutnie nie zamierzamy wychodzić z Budapesztu, zarówno z naszych rejsów do USA, a już w żadnym wypadku do Korei. Wejście na tę trasę linii Korean Air postrzegam wręcz jako potwierdzenie tego, że znakomicie wykorzystaliśmy swój czas i zasoby, dlatego że Korean Air nie wchodzi na najgorsze, tylko na najlepsze trasy. Likwidacja limitów płynów w bagażach podręcznych. Pierwszy kraj Unii Europejskiej już podał datę, kiedy owy limit przestanie obowiązywać. Kraj ten to Irlandia i według informacji podanych przez Irish Mirror, tamtejsze Ministerstwo Transportu zakłada, że już w 2024 roku nie będziemy musieli wyjmować z naszych bagaży podręcznych elektroniki oraz wyrzucać płynów.
Co za tym idzie, zniesione zostaną przepisy dotyczące wielkości butelek z płynami, które możemy zabrać na pokład. Zmiany te będą dotyczyć Dublina i wszystkich innych irlandzkich lotnisk obsługujących ruch międzynarodowy, czyli przede wszystkim Cork. W obu portach lotniczych prowadzone są obecnie testy najnowocześniejszych skanerów 3D. Warto dodać, że jeśli chodzi o regulacje dotyczące płynów i elektroniki, to Irlandia zdecydowanie świeci przykładem na tle innych państw. Pierwszym lotniskiem, gdzie zniesiony został limit płynów w bagażu podręcznym, jest właśnie irlandzkie lotnisko Shannon. W efekcie dzięki nowym technologiom pracownicy portu są w stanie obsłużyć 550 pasażerów na godzinę i skrócić czas oczekiwania do kontroli o ponad 50%. A w dzisiejszym odcinku Lotniczych Wiadomości to już tyle. Jeśli lubisz tą serię, to zachęcam do polubienia tego filmu, aby te części pokazywały Ci się w proponowanych. Oraz zachęcam do subskrypcji kanału Samoloty.